Nazywam się Iwona Guzowska, niegdyś byłam mistrzem świata w boksie, teraz jestem posłem na Sejm RP. Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji poświęconej akcji Prostata na lata. O zdrowie trzeba dbać, bo zazwyczaj mężczyzna jest ojcem, mężem, jest dziadkiem, no i my, kobiety, chciałybyśmy, żebyście panowie żyli jak najdłużej. Kampania Prostata na lata jest kampanią profilaktyczną, która właśnie ma skłonić mężczyzn do tego, żeby się zastanowili, pomyśleli o swoim zdrowiu. Dlatego uważam, że zaangażowanie się również znanych osób w tego typu kampanię pomoże. Tego typu akcje profilaktyczne, które właśnie mają na celu oswojenie, pokazanie, że tematy, które wydają nam się wstydliwe, wcale takimi nie są, że są bardzo ważne i że warto poświęcić temu uwagę. W związku z tym uważam, że jak najbardziej to oswojenie nastąpi właśnie dzięki temu, że wychodzimy na zewnątrz, że pokazujemy mężczyznom, że są bardzo ważni i że bardzo ważne jest, żeby dbali o siebie. Mężczyźni nie lubią przyznawać się do słabości, a tym samym nie lubią mówić o chorobach. I tak naprawdę chyba skrywają to bardziej niż kobiety. W związku z tym trzeba im pomóc. I mam nadzieję, że właśnie tak się stanie. Ja edukuję moich rodziców i zawsze im mówię, że trzeba chodzić na badania. Oni na szczęście wiedzą to i chodzą. Mój syn, 20-latek, bardzo dba o swoje zdrowie i ma świadomość, że jak dzieje się coś niepokojącego, to żaden wstyd pójść do lekarza po poradę i sprawdzić, co się dzieje.